Dopóki czegoś nie spróbujemy, to też nie wiemy, czy to jest coś dla nas, czy to niekoniecznie jest dla nas, dlatego warto się uczyć przez całe życie. Moja przygoda z siatkówką zaczęła się tak naprawdę od szkoły 48, gdzie poznałam panią Gosię Wrońską. Chodziła za mną i mnie namawiała, żebym przyszła na siatkówkę, za co będę jej dozgonnie wdzięczna. Zaczęło się od siatkówki halowej, od pracy tutaj z trenerką, do tak naprawdę zwiedzania całego świata i grania o najwyższe cele, co było przepiękne. To jest coś wspaniałego, bo nie dość, że są cudowni ludzie, my gramy na plaży, jest słońce. Od zawsze uwielbiałam się uczyć, uwielbiam poznawać świat, jak wiedzieć, dlaczego coś działa w jakiś określony sposób. Moja babcia, która zawsze powtarzała sport sportem, ale ty musisz się uczyć. Jestem magistrem gospodarki przestrzennej. Skończyłam 5 lat studiów jednocześnie będąc zawodowym sportowcem. Przy porodzie było sporo komplikacji, musiało być cesarskie cięcie i zaczęłam analizować, dlaczego w ogóle były takie problemy i się okazało, że to jest totalnie normalne u sportowczyń. Więc zaczęłam się edukować i stwierdziłam, skoro ja miałam takie problemy, to na pewno jest nas więcej. Zajęłam się tymi kobietami po porodzie, bo generalnie jak przed porodem myślimy, że mamy sporo problemów i jak jesteśmy w ciąży, to okazuje się, że najwięcej problemów jest po porodzie. Zaczęłam rozwijać mój profil w internecie i tam zaczęła się zabawa z kursami online. Zrobiłam swoją własną platformę, odnalazłam ogromną miłość w prowadzeniu tych treningów, w nawiązywaniu kontaktów z dziewczynami. Mój flagowy kurs po porodzie, gdzie zrzeszam tak naprawdę dziewczyny z całej Polski, skończyło około 400 dziewczyn. Oprócz tego mam trening funkcjonalny, trening dla kobiet w ciąży. Mamy takie nasze wspólne grupy motywacyjne. Dla mnie najważniejszą rzeczą w mojej pracy jest to, że mam kontakt z drugim człowiekiem. Dzięki temu w ogóle jestem na maksa pozytywnie naładowana. I co za tym idzie, tak dalej mogę być lepszą mamą, ale też w ogóle lepszym człowiekiem. Uwielbiam pracę z ludźmi. Chciałabym na maksa kiedyś stworzyć przestrzeń dla kobiet do rozmowy, do po prostu przebywania. Chciałyby tam przychodzić i moje małe marzenie to jest, że kiedyś takie miejsce stworzę.